Co jest? To wszystko pod przykrywką takiego zwykłego fangame'a było? Co się dzieje w tej grze?
Muszę wam się do czegoś przyznać. Otóż nie zdałem do kolejnej klasy. Będziemy mieli poprawkę i zostanie ona poprowadzona przez waszego ulubionego nauczyciela matematyki, czyli Baldiego, ale w takiej troszkę innej formie. Ponoć jestem Disowskyy i nie wiem jakim cudem tego diamentu nie widziałem do tej pory. Jest to połączenie Five Nights at Freddy's oraz Baldi's Basics. Mam nadzieję, że pamiętacie te stare filmy z Baldiego, gdzie pokazywałem swoje nadprzyrodzone zdolności matematyczne i nadprzyrodzone zdolności... Słowo mi wypadło z głowy teraz. Cierpliwości, bo tego trzeba było mieć sporo, żeby przejść chociaż raz demówkę albo te alfy, czy... Nie, już nie wiem, gdzie ta gra skończyła w tym momencie. Ale muszę się do czegoś przyznać, ja tej gry nie znalazłem sam. Nie podesłał też mi tego żaden z widzów. Po prostu zobaczyłem, że pewien popularny Marek, Marek Gracz,
What the hell?
Przepraszam. Nagrał z tego film i mówię...
Nie, ja muszę tego sprawdzić.
Więc dzisiaj oficjalnie mogę powiedzieć, że skopiowałem Markipliera. Ale tutaj chyba nie ma nic złego, ponieważ sam jestem szczerze ciekaw, co z tego wyniknie. Ogólnie mamy tak, trzysta sekund do przetrwania, żeby mieć specjalny, ukryty ending. Słuchajcie, jestem Przemkiem z przyszłości i okazuje się, że ta gra jest zupełnie czymś innym, niż mi się na początku wydawało. To, co zaraz zobaczycie, będzie tylko rozgrzewką, ale to, co będzie po tym, będzie naprawdę ciężkie. I w tej grze jest jeszcze super hard mode, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak męczę się w stylu pięćdziesiąt na dwadzieścia, to dajcie mi znać łapą w górę, piętnaście koła i próbujemy super hard mode'u. A teraz oddaję głos Przemkowi z teraźniejszości. No aha, dobra, dzięki. Witaj w... Co jest? Od razu z buta, tak? Co jest? Aha, muszę to ogarnąć. Jeżeli zdaliście do kolejnej klasy, dajcie znaka łapą w górę. Zobaczmy, ilu was tutaj jest. Jeżeli nie zdaliście, to powodzenia, jeszcze macie czas. A poszliśmy w tym momencie do kozy. Nie, jak, jak się go pozbyć? Dobra, sposób jest prosty. Nie wiem... Nie wiem, dlaczego zginąłem, a mi się wydaje, że on na mnie się wcześniej nie patrzył. How to play, może jeszcze raz zobaczmy. Nie da się tego czytać. Baldi pokaże się z lewej strony, z prawej strony albo na środku. Jeżeli się pokaże w środku, zagraj muzyczkę. Jeżeli pojawi się po lewej, naciśnij L. Jeżeli będzie, jeżeli będzie po prawej, naciśnij L. Jeżeli po lewej, to szybko wróć. Jeżeli pojawi się nam ten dyrektor, jakby, musimy po prostu mieć energię cały czas. First prize, jeżeli pojawi się first prize, będziemy musieli nacisnąć E, kiedy się pojawi. Nightmare Playtime, nacisnąć Q. Nightmare Sweep po prostu nam pomaga i rozwala wszystkich. To jest bardzo dziwny gameplay. Naciśnij L, naciśnij Q. Ja nie jestem dobry w zapamiętywaniu kontrolek. Dobra, tutaj jest. Aha, nie będziemy ukrywać tipów. Może nie będziemy utrzymywać. A co się z tym robiło? Tu się naciska Q. Tu jak on będzie po prawej, naciskamy L. A, i to musimy mieć cały czas zrobione. Jak będzie tutaj Baldi, to uciekamy. Jak będzie tutaj Baldi, naciskamy L.
Dobra, możemy już ukryć. dwadzieścia sekund przetrwałem do tej pory, także... Sweep, sweep, sweep! Szczota. Akurat szczota na głowie dzisiaj mam też, więc spoko. W sumie to nie potrzebujemy w ogóle używać, tak mi się wydaje... A, muzyka. A za co my dostaliśmy tego? Mogę nacisnąć jakiś klawisz w sumie. Bo tutaj są jeszcze dalej kolejne wskazówki. Kontrol, żeby użyć latarki w ciemniejszych pokojach. Ja nie mogę, tutaj jest cała ściana tekstu. Przecież pięćdziesiąt na dwadzieścia to jest. W co ja się wpakowałem? Nie wiedziałem, że to jest tak głębokie i trzeba się w tym wszystkim zapoznać. Baldi's Nightmare Dimension, to jest Nightmare School, więc może, może nie do końca nie działa mi ten kontrol w ciemnych pomieszczeniach. Latarka cały czas działa tutaj. Może chodziło faktycznie, że są różne poziomy tutaj, no nie wierzę. To trzysta sekund trzeba wytrzymać, okej. Nie ma tutaj żadnych wentów na szczęście. Sweep, sweep, sweep. Trzeba dać Q albo L. Czyli będę spamował w sumie. Q L, kule. Będę spamował kulami w nich. Czy to są te daty, które miały sugerować nam, kiedy w końcu wyjdzie Baldi? Nie wiem, czy Baldi w końcu wyszedł. To jest tak jak gra jest przez lata. Przez lata jest w becie i o niej zapominamy i nagle pojawi się w pełnej wersji w ogóle w taki sposób, który kompletnie nikt się nie spodziewał, że się pojawi. Znaczy wyjdzie z tego zupełnie inna gra. I chyba w Baldim tak było przez jakiś czas. Nie wiem, co się dzieje z energią, ale już teraz energia jest troszkę bardziej zużywalna. Muszę zapamiętać, bo on rzadko się tutaj pojawia. Sweep, sweep, sweep. Może nam tutaj kogoś zamiecie? Nikogo nam nie zamiótł. Czyli teraz tylko na przykład Q E. Sobie klikam tak, żeby wyskoczyły mi nożyczki w razie czego i tu wracam i znowu dostałem karę.
Detention for you. You should know better.
Ej, mamy piętnaście sekund? Dostałem piętnaście sekund kary, naprawdę. Nasze reakcje muszą być na tyle szybkie, żeby się ich pozbyć. Żeby od razu wrócić i trzymać w tym samym miejscu myszkę. No to to jest jak pięćdziesiąt na dwadzieścia, tak, no bo trzeba od razu trzymać myszkę w jednym miejscu. Kursor, żeby nas ten Nightmarion to był? Była? Zawsze zapominam tutaj, ale wiadomo, o co chodzi, nie? Bo tam automatycznie zostaliśmy zabici, jeżeli trzymaliśmy w tym miejscu kursor. Wiem, bo ostatnio troszkę znowu grałem w pięćdziesiąt na dwadzieścia. Mam, mam, co, mam co do tego dobre przeczucia, bo jakoś na świeżo do tego podszedłem. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sweep, sweep, sweep. Tu pewnie Wojrek wam lekko to przytnie. Czekamy do momentu, kiedy uda się faktycznie to przejść może. Oła, moja noga. Za co? Ogólnie miałem ostatnio kontuzję nogi i wam powiem taką śmieszną historię. Story time z Przemkiem, kiedy próbuję przejść gierkę. Ja myślałem, że mam kontuzję nogi, że coś sobie w pięcie. Okazało się, że miałem kurzajkę. I chodziłem dwa miesiące myśląc, że a, zaraz mi przejdzie. Się okazało, że hej, Przemek, to jest kurzajka, to trzeba usunąć specjalnymi preparatami albo zabiegami. Dlatego tak mało stałem ostatnio na odcinkach. Nie, no muszę trzymać rękę na myszce. L. Jak loser.
Aha, crashowała się gierka. Ciekawe, co na to program do nagrywania. Teraz to sekundę schodzi od razu. Czyli ja mam naprawdę mało czasu na reakcję na kogokolwiek. Jak na przykład mi wyskoczy teraz, to mam dosłownie ledwo sekundę, żeby zareagować i wrócić szybko z tą ręką tam. Z myszką znaczy się. Bo jak zaraz mi gdzie indziej wyskoczy ktoś, to trzeba też zareagować. Trzeba o tą myszkę zabrać z tego, z tej baterii. Do tego to by się nikt nie spodziewał. Cyk, cyk, cyk. Sweep, sweep, sweep. Specjalnie poczekałem chwilę, że zobaczyć, czy mi kogoś tam nie, nie zgarnie. Pytanie, czy sweep, sweep, sweep będzie taki agresywny w kolejnej nocy. Aj, ale bym teraz zrobił. Ta słaba będzie tutaj, mi się wydaje. Trzeba być ostrożnym. Bo po lewej nic się nie działo kompletnie. dwadzieścia... dwadzieścia sekund. Sweep, sweep, sweep. Nie wiem, czy, czy ja powtórzyłem za każdym razem to sweep, sweep, sweep? Za każdym razem? Dobra. pięć sekund zostało.
Great job! You survived three hundred seconds. It's not much, but you won.
To niewiele, ale wygrałeś. Staliśmy jedną gwiazdkę. Dlaczego on wygląda jak jakiś dziwny, dziwny ziemniak? Survive the real nightmare to actually win. Yo! Nie, co to jest? Co się dzieje? Ja, zaś mnie wywaliło do pulpitu. Nie, no tutaj się coś dziwnego dzieje. Dobra, co mam z tą zrobić, gościu? Aha. Aha, dobra, rozumiem. Ja tam mam wejść? Ja nie mogę, to dopiero gra się teraz zaczyna.
No running in the halls.
Co mam z tą zrobić? Coś kliknąć? Co się tu dzieje w tej grze? Principal Matter, ale nie wiem, co ja z nim mam zrobić. Jest dopiero dwunasta.
Za co? Za co? How to play? Nie, no to jest niemożliwe. Nightmare Baldi pojawi się w pokoju po lewej stronie, będzie mówił za każdym razem, kiedy będzie atakował. Aha, kiedy go tam nie ma, albo kiedy zniknie z oczu, to nie używać latarki. Dobra, to też już rozumiem. Nightmare First Prize. Okej, tu trzeba go po prostu bziknąć prądem. Będziemy musieli skoczyć pięć razy. Ale to będzie ciężkie. W co ja się wpakowałem? To jest, to jest niesamowite po prostu. Dobra, czyli co, idziemy tutaj i musimy w niego latarką wtedy pomiziać. Ale
No running in the halls.
widzicie, w ten sposób. A jak wrócimy, to lecimy w tego ziomeczka. Walniemy go. I teraz spróbujemy jeszcze raz z Baldim. Zobaczymy, co się stanie. Nic nie mówił. Czyli wracamy. I idziemy od razu do... Myślę, od razu lecimy do dyrektora.
No running in the halls.
Dobra, i od razu do First Prize Meter musimy to ogarnąć. Ja nie mogę, to jest dopiero początek gry. Mi się wydaje, że on będzie atakował teraz. Tu go nie ma, okej. Co jest? To wszystko pod przykrywką takiego zwykłego fangame'a było?
What? No items. No items. No pass.
What? Nie wierzę. Musimy mieć itemki jakiekolwiek, bo inaczej jest lipa. Co się dzieje w tej grze? Dobra, więc tak. Lecimy najpierw tu, zobacz. Najpierw tu. Zobaczymy, czy... Raz, dwa. A, co się dzieje w tej grze? Dlaczego? Dlaczego za każdym razem, kiedy wchodzę, jest trudniej? Czy każda śmierć oznacza zwiększenie poziomu trudności? Dobra. Najważniejsze już mamy. Więc może się uda to przejść. Bziknijmy go.
I'll take that. It's mine now.
Dobra, weź sobie. Dobra, bierz to sobie. Tylko, że... No mam nadzieję, że po tamtej stronie, a on tylko może być po prawej stronie, także luzik. Kurde, ten mi przeszkodził. Dobra. Okej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Za co? Za co? Za co ten jumpscare? Pięć razy miałem skoczyć. Dobra, idziemy od razu po psodę. Bo ona jest nam niezbędna. Nie, no znowu zminimalizowałem. No ja nie mogę. Nie mogę wyjść stąd. Nie mogę wyjść stąd. Ale dostałem tutaj teraz combo! Co się dzieje w tej grze? Nie mogę stąd wyjść! No stary wstał. Aha. Jak stąd wyjść? Słuchajcie, tu się coś stało dziwnego teraz. No to się stało coś dziwnego. Ta gra mi pruje mózg. Rozpruwa go i szyję znowu, żeby go znowu można było rozpruć. A, serio? No bo ja nie wiem, dlaczego mnie to tak zbagowało, że miałem nagle trzy rzeczy do zrobienia cały czas. Ja myślę, że trzeba jej od razu uciec. To jest chyba to. Trzeba jej od razu uciec i wtedy mamy jakieś szanse. Dobra. Szybka... Ten jest cicho, spoko. Idziemy od razu do dyrektora. Nie będzie nikogo, dobra jest, ale szybko, szybko, idź sobie, idź sobie. Idź sobie szybko. Musimy iść tam szybko, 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 bo jak ona nas po drodze złapie, będzie lipa. Dobra. Od razu, od razu trzeba... Dobrze jest! Sweep, sweep, sweep! Mamy jeszcze jedną butelkę, więc możemy tam przeskoczyć bez problemu. Ale ja od razu czuję, że on wyjdzie, nie? Od razu to czuję. I teraz naszym celem jest first prize. Psiknijmy go. Musimy znowu zrobić sobie zapas.
Nie słychać go, więc spoko jeszcze, spoko. First prize dostaję. I tu idziemy, bo jeżeli on nas znowu złapie po drodze, to mamy czas stracony i wyjdzie.
I'll take that.
Wiedziałem, że wyjdzie.
It's mine now.
Ja myślę, że jeżeli mamy tą butelkę, znaczy tą puszkę sody, to on od razu wychodzi. Myślę, że trzeba się też szybko przemieszczać między pomieszczeniami, żeby nas sweep, sweep, sweep nie złapał. O, i tu, tutaj tego od razu mamy z głowy. Mamy dwie! Super! Od razu w prawo, od razu w prawo idziemy. Bo tu może się stać coś dziwnego. Jeszcze jakbyśmy przeszli bez niego, to byłoby super, no ale niestety tak łatwo nie jest w życiu.
I'll take that. It's mine now.
Dobra. Cofka. Nie tu chciałem iść, no ale dobra. Mam nadzieję, że zdążę. No na farcie, myślę, że na farcie zdążyłem. Ale nie dostaliśmy chyba sody, z tego co widziałem. Nie zdążyłem. Ale musiałem się cofnąć, bo kurczę, to jest takie wszystko zautoma- zautomatyzowane, że można się mocno walnąć. Dobra. Nie ma go. Tego też tutaj nie było na razie, więc spoko. Na razie jest luzik. No nie no, przyszedł akurat teraz. Musimy szybko poskakać i teraz tak. Co najpierw? Najpierw tu? Dobra, może zdążymy. Jakby nas nie złapał po drodze, to super. Super. Jest szansa na to, żeby to przejść teraz. Bo był taki moment zwątpienia już u mnie. Ja się cały czas chcę przemieszczać, żeby mnie ta menda nie złapała. Ja prawie kontrol nacisnąłem, jak wchodziłem tutaj. Czy mamy dwie sody, to już nie muszę tu wchodzić. Nikogo nie było? Dobra, wracamy z powrotem. Super! Super tu jest. Podoba mi się. Wsiknijmy go raz znowu. Dwie sody mamy, więc da się to zrobić.
I'll take that. It's mine now.
O! Gdzie idziemy? Idziemy chyba tu. Po zapasy. No nie, no akurat tu przyszedł. Dobra, deal jest taki. Szybko przechodzimy tu. Mam nadzieję, że zdążę.
Myślę, że zdążę. Szybko trzeba po prostu przeklikiwać się przez to główne pomieszczenie. Dobra, dobra, zejdź mi z drogi, stary, bo musimy naprawdę szybko tam psiknąć go światłem. Teraz first prize'a trzeba zrobić jak najszybciej. Idziemy znowu farmić sodę. Kurde, czuję się, jakbym miał drugą młodość z F N A F-em teraz, naprawdę. Mocno się staram, żeby to ogarnąć. Nie ma nikogo. Już chciałem światłem tam ruszyć w tym momencie, ale powstrzymałem się jakoś, taki impuls w mózgu się zatrzymał. Nie no, musimy tam teraz znowu wrócić. Pytanie, kto teraz jest bardziej narażony? Zdążyłem, dobra, zdążyłem przeskoczyć. Ja pierdzielę. Wejdź sobie, stary, żebyś się tym udławił. Robimy znowu first prize'a. Idziemy po zapas sody. Idziemy po zapas sody. Dobra, dostaliśmy. Tu i tak już nic się nie zmieni raczej. Dobra, musimy od razu iść. Ale żem to zrobił, to...
Wow, you won the game.
Ja myślałem, że przegrałem.
Congratulations.
Gratulacje.
However, there is still one more challenge I want you to try.
Jednak jeszcze jest jeden, jedno wyzwanie. Chcę, żebyś spróbował super hard moda.
It's Super Hard Mode. If you complete this mode, you'll get something special.
Dostaniesz coś specjalnego za to.
Alright, good luck.
Z czego to człowiek nie zrobi dla poprawki? Słuchajcie, piętnaście tysięcy łap w górę i lecimy z super hard modem. Naprawdę poproszę o to, to jest ważne. Dostanę takiego moralnego kopa.